Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Kiedy Jezus umył uczniom nogi, powiedział im: Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, sługa nie jest większy od swego Pana, ani wysłannik od tego, który go posłał. Wiedząc to, będziecie błogosławieni, gdyż według tego, gdy według tego czynić będziecie. Nie mówię o was wszystkich, ja wiem, których wybrałem, lecz trzeba, aby się wypełniło pismo. Kto ze mną spożywa chleb, ten podniósł na mnie swoją piętę. Już teraz, zanim się to stanie, mówię wam, abyście, gdy się stanie, uwierzyli, że ja jestem. Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, kto przyjmuje tego, którego ja poślę, mnie przyjmuje, a kto mnie przyjmuje, przyjmuje tego, który mnie posłał. Oto słowo Pańskie. Słuchajcie, drodzy, zanim sobie ustawię, zanim sobie lepiej ustawię mikrofon, bardziej mi się tak podoba, chyba tak będzie lepiej, to zachęta do spowiedzi. Ksiądz jest w tej kaplicy, jeden spowiednik i jeszcze po lewej stronie, dobrze mówię? W konfesjonałach. Jakby ktoś chciał skorzystać, to zachęcam. Kościół pod wezwaniem Matki Bożej Fatimskiej natchnął mnie. To jest kościół, a sanktuarium? Parafia Matki Bożej Fatimskiej natchnęła mnie. Natchnęła mnie do takiej refleksji. Wyobrażam sobie pokój nauczycielski, radę pedagogiczną i taki oto problem podejmowany na Radzie Pedagogicznej, że oto katechetka dla małych dzieci pokazała drastyczne y, obrazy piekła. Pokazała y, i opowiadała o piekle. Może nawet puściła film. I oto oburzeni rodzice, że dla dzieci takie drastyczne sceny są pokazane, że nie wypada, nie można. Debatują nauczyciele nad tym, co zrobić z taką panią katechetką lub katechetą. Opowiadam o tym, ponieważ Matka Boża z Fatimy małym dzieciom, widzimy je tutaj na y, tym przedstawieniu w głównym ołtarzu, pokazała właśnie wizję piekła, przerażającą wizję piekła. I ja się zastanawiam, no Matka Boża, takie rzeczy.
Ostrzegała ich i prosiła, żeby się dużo modlili i pokutowali, żeby tam nikt nie trafił i żeby oni też tam nie skończyli. Yy. Przypominam sobie różne rozmowy i różne historie osób wierzących, przynajmniej tak deklarują, spowiadają się, chodzą do spowiedzi, ale ich życie duchowe jest podobne do robienia pięciu kroków w przód i sześciu do tyłu. I tak wciąż osiem do przodu, dziewięć do tyłu. Myślę sobie o takich osobach, które są wśród nas, które podobnie żyją. Słowo Boże dzisiaj zapewnia nas o tym, żeby, że Pan Bóg jest ostoją, opoką, On składa pewne obietnice. On jest Bogiem działającym cuda przez swoich ludzi. Tymczasem właśnie wiele, wielu wierzących ludzi spotkałem, którzy nie doświadczają tego, o czym dzisiaj są obietnice. Nie tylko ich życie jest smutne i przeżyli różne smutne chwile, ale można powiedzieć, że nawet bardzo dużo tragedii w ich życiu się stało. Opowiadają o tym, jak trudne mieli dzieciństwo, nie tylko trudne, tam po prostu była patologia i prokurator powinien wejść, bo działo się aż tak źle. Później w dorosłym życiu miał wielkie ambicje, pragnienia, żeby założyć rodzinę, a ta rodzina się rozpadła. Mąż odrzucił, żona odrzuciła, dzieci, dzieci, jakieś straszne rzeczy się z nimi dzieją. Pośrodku tego jest wszystkiego wiara. I osoba, która po prostu mówi, ja już tak nie mogę żyć. I zadaje sobie pytanie, jak to jest? Dlaczego Pan Bóg mnie kocha, a ja tak w życiu ciągle pod górkę mam? Dlaczego tyle kłód pod nogi, skoro Pan Bóg mnie kocha? No właśnie. Skąd te obietnice o opoce, o skale, o wielkich obietnicach? A z drugiej strony takie osoby, które deklarują się jako wierzące, przystępują do komunii, dużo się modlą, nawet to, to nie jest tylko paciorek poranny. Mam na myśli te osoby, które spotkałem, ale rzeczywiście przedłużona modlitwa i różaniec i wiele innych bardzo dobrych praktyk właśnie zaświadczają, że ich życie jest naznaczone przekleństwem, smutkiem. Zdaje się, że Pan Bóg jakoś nie pomaga. Próbują modlitwy, proszą Boga o to, żeby się lepiej wydarzyło, ale się nie dzieje. Nie dzieje. I teraz przypominam sobie takie osoby, którym udało mi się więcej czasu poświęcić.
I one mnie, mnie zadawały właśnie podobne pytania. Dlaczego to się wydarza w moim życiu? Dlaczego jestem taki samotny? Dlaczego ta moja życie, moja rodzina się rozbiła? Dlaczego tak moje dzieci? Jaką modlitwę znaleźć, żeby te moje dzieci w końcu się nawróciły, albo ten mąż coś zrozumiał? Zadają w ten sposób pytania. I ja widzę, mówię teraz o konkretnych przykładach. Rozmawiałem, rozeznawałem to godzinami, teraz to uproszczę i mam nadzieję, że nie wyjdę na Mudralińskiego, który o trudnych sytuacjach tak sobie rzuca tylko jakieś zdania, mało odpowiedzialnie. I analizując tę sytuację, no mówię, słuchaj, brakuje ci wiary, brakuje ci zaufania do Pana Boga. Wciąż twoje życie przypomina szarpaninę, bo idziesz rzeczywiście dzięki dobrym praktykom, dzięki komunii, dzięki spowiedzi, dzięki różańcowi, dzięki adoracji, idziesz do przodu, owszem, idziesz te osiem kroków, ale za chwilę przez nieufność, niewiarę i inne grzechy, zwłaszcza przez pychę, cofasz się o dziewięć kroków, a później idziesz znowu siedem do przodu, a później osiem do tyłu, a później dwanaście do przodu i jedenaście do tyłu. I tak całe życie człowiek się szarpie. I nie, i nie może do końca doświadczyć tego właśnie, że, że Bóg jest skałą, Bóg jest opoką, Bóg uszczęśliwia, bo no, no co to za życie z ciągłą szarpaniną? Nie wiem, czy wybieraliście się kiedyś w drogę i próbowaliście tak robić. dziesięć do przodu, jedenaście do tyłu, dwanaście do przodu, trzynaście do tyłu i tak, i tak w kółko. Tak życie wielu wierzących wygląda właśnie. I zadaje mi pytania, ale ta osoba, mam teraz jedną konkretną na myśli. Jak to jest, proszę księdza, że ta samotność mnie tak dobija? Dlaczego, dlaczego tak mnie rodzina traktuje? Dlaczego takie krzywdy? Dlaczego takie nieszczęścia? Dlaczego nie powiodło się? Przecież się modlę, przecież, przecież się nawracam, przecież... Ale ja, ja mówię, słuchaj, no szarpanina, idź do przodu, nie, nie cofaj się, nie cofaj się. Zaufaj Panu Bogu, zaakceptuj pewne rzeczy, oddaj Mu pewne rzeczy. Ale przecież jestem wierząca. Słuchaj, masz wiarę, ale ona jest mała. Uwierz głębiej w Jezusa, On cię poprowadzi i uwolni od wielu rzeczy. I pamiętam, że tych pytań podobnych było tam kilkadziesiąt. Tak jakby nigdy wcześniej ich nie zadawała i pierwszy raz miała taki problem, proszę księdza, co zrobić z tą moją samotnością? I zazwyczaj jej odpowiadałem. Kto uczestniczy o dwudziestej trzydzieści wie, jak mniej więcej na takie tematy odpowiadam. Teraz tu nie chcę upraszczać i skracać. Ale w skrócie... O, dobra, uproszczę, w skrócie. Zaakceptuj ten stan. Pan Bóg ma jakiś plan wobec tego. Zostaw to Panu Bogu i uwierz, że po czasie pustyni będzie ziemia obiecana. Uwierz w to. Ale to się do mnie nie odnosi, ale to nie o mnie, ale fakty są inne, ale to nie, ale to nie ja, ale ktoś mi to zrobił, ale ja nie dam rady, ale ja nie potrafię, ale ja nie rozumiem. I tak wciąż takie argumenty.
I słuchaj, jakbyś chciała, to byś szukała sposobu, a widzę, że ty szukasz powodu do tego, żeby nie zrobić to, co ci mówię. Mam na myśli konkretną osobę. No, no i w, w dalszym ciągu takie same pytanie. A dlaczego mnie Pan Bóg tak traktuje? A dlaczego mnie jeszcze nie uwolnił? A dlaczego mnie jeszcze nie uzdrowił? A dlaczego mnie jeszcze nie oczyścił? Słuchaj, idziesz osiem kroków do przodu, dziewięć do tyłu, dziewięć do przodu, osiem do tyłu i się tak szarpiesz. Idź do przodu, uwierz w Jezusa. Módl się wytrwale, nie rezygnuj. E, e, ale tutaj mi ludzie zostawili, tutaj się coś jeszcze takiego wydarzyło, ale takie, ale przecież mam taką przeszłość, ale przecież taka krzywda się wydarzyła. Później po raz drugi, po raz trzeci, wiecie, ja czasami tracę cierpliwość przy tego typu historiach, przyznaję się, spowiadam się z tego. Dałem jej książkę księdza Tadeusza Dajczera Rozważania o wierze. Okazuje się, że w setkach egzemplarzy ksiądz proboszcz rozprowadzał tę książkę i mówi o niej, że to jest najlepsza książka w języku polskim, tak? Na temat wiary. No, jeszcze dzienniczek Faustyny jest i takie. <laughs> Dałem jej to, polecam. I do niej zaczęło coś dochodzić. Zaczęło coś tam właśnie, jakieś kropki się łączyć w głowie i zaczęła kojarzyć. I pisze do mnie. Ksiądz wiedział. Ksiądz wiedział. Ale o co chodzi? Nie rozumiem, co ty do mnie piszesz. Ksiądz wiedział, że mam małą wiarę. No tak, mówiłem ci sto razy. Ksiądz wiedział, że ja po prostu się usprawiedliwiam swoją historią życia i różnymi krzywdami po to, żeby nie spełnić tego, co Pan Bóg ode mnie oczekuje. No tak, mówiłem ci to wiele razy. Ksiądz wiedział, że ja po prostu z powodu swoich grzechów nieszczęście na mnie spada. I to nie jest wcale tak, że ja taka pokrzywdzona jestem i mam się czym usprawiedliwiać, ale po prostu to moja wina i nie mam usprawiedliwienia. Że, tak moje, że to moje życie wygląda jak szarpanina. No tak, mówiłem ci to wielokrotnie. A ja się na księdza tak denerwowałam i tak się buntowałam, jak mi ksiądz mówił, że mam małą wiarę. Zaczęło dochodzić. Wie ksiądz co? Jak na następny raz będę tak mówić, to proszę mnie tak palnąć w łeb. Cytat. Cytat to był. Proszę mnie tak palnąć w łeb. Żeby dotarło do mnie to, co ksiądz, to, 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 co ksiądz do mnie mówił o tym pewnym rozwiązaniu, o szukaniu sposobu na to, żeby przyjąć słowo, a nie znajdować sto tysięcy usprawiedliwień na to, żeby go nie przyjąć. Między innymi jestem tak skrzywdzony w życiu, jestem tak skrzywdzona w życiu, tak wiele patologii w moim życiu się wydarzyło, tak ludzie mnie skrzywdzili, tak mnie odrzucili, że ja w sumie mogę się skupić na sobie, na swoim bólu i nie skupić się na Bogu i na swoim nawróceniu. I usprawiedliwić siebie.
Proszę mnie tak palnąć. Przypominam sobie inną konferencję, inną ro- rozmowę. Tam mniej więcej chodziło o to, że osoba wierząca, praktykująca, modląca się bardzo zdenerwowała się na papieża, na biskupów, na ich decyzje, na to, jak Kościół wygląda. Mówiła o masonach, o jakichś takich rzeczach, w których, wiecie, wszystko odrzucała, ja nie chcę takiego episkopatu i tak dalej. I opowiada, ja staram się pytaniami podpowiedzieć coś. Staram się coś pytaniami podpowiedzieć. I widzę, że ona zacięta, że po prostu Kościół zły, biskupi źli, papież jeszcze gorszy i, i tak, w ten sposób. W pewnym momencie przebłysk. Przebłysk u tej kobiety. Wie ksiądz co? Chyba mnie ksiądz musi chlasnąć. Cytat znowu. Cytat znowu. A ja chyba muszę się wyspowiadać z tego, jak ja, co, co ja o papieżu Franciszku mówię i jak go, i jak go traktuję i jakie jest moje podejście. Ale to był krótki przebłysk, później dalej. Jakieś takie odrzucanie instytucji Kościoła, zdenerwowanie na całą sytuację, na wszystkie decyzje, w związku z tym wszystko źle, a ci, którzy są dobrzy, to, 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 to gdzieś tam są uciszani i tak dalej. Słuchajcie, to, to, co chcę, to, co chcę wam zostawić. Matka Boża ostrzegała Fatimie. Ostrzegała Fatimie. I przesłanie mniej więcej jest takie, chociaż ja je troszeczkę zmienię na nasze potrzeby. Ostrzegała przed czymś o wiele gorszym niż traumatyczne dzieciństwo. Ostrzegała przed czymś gorszym niż odrzucenie ze strony ojca, matki, żony, męża. Ostrzegała przed czymś gorszym niż jakaś fatalna choroba, niż jakaś nerwica, choroba psychiczna. Ostrzegała nas przed grzechem, przed brakiem pokuty i przed piekłem. Ostrzegała nas. I czasami też tak Matka Boża po prostu chlaśnie, cytat. Albo tak palnie, żeby do człowieka dotarło. Człowieku, to nie jest tak, że ty jesteś taki nieszczęśliwy, ponieważ jesteś wierzący i Pan Bóg jakoś nie działa, tylko ponieważ masz problem z wiarą. Dlatego jesteś nieszczęśliwy, ponieważ grzeszysz przeciwko wierze i przeciwko ufności do Pana Boga i tak się szarpiesz z Nim. I największym twoim nieszczęściem jest grzech. Możliwe, że ten, którego w ogóle w konfesjonale nie wypowiadasz. Możliwe, że usprawiedliwiasz właśnie, że skoro taki skrzywdzony jesteś i tak źle ci w życiu, to masz prawo tak mówić o sobie albo tak się skupiać na swoim bólu. Słuchajcie, to są bardzo mocne słowa. Ja zdaję sobie sprawę z powagi tego, co mówię. To nie jest lekkie i przyjemne. Tak jak lekko i przyjemnie nie jest ośmiolatkowi czy ośmiolatce pokazać piekło, a zrobiła to Matka Boża w Fatimie.
I z takim ostrzeżeniem, jeżeli się nie nawrócimy, jeżeli nie będziemy pokutować, stanie się coś o wiele gorszego. Spadną na nas konsekwencje naszych wyborów. To nie jest tak, że Pan Bóg jakoś tak zagniewany będzie rózgą siekał i bo człowieku muszę cię ukarać. Nie, spadną na nas konsekwencje naszych pychy, niewiary, nieufności i to będzie piekło na ziemi, a możliwe, że się przedłuży w wieczności. A Matka Boża ostrzega, człowieku nawróć się, wróć do łaski uświęcającej. Szukaj sposobu na nawrócenie, a nie powodu do tego, żeby się nie nawrócił. Szukaj sposobu. Nie podsu- to, co słyszysz, to Słowo Boże, które do ciebie dociera, nie, podsu- nie odbieraj w ten sposób. Nie potrafię, nie umiem, to nie dla mnie, fakty są inne, ale przecież inaczej się wydarzyło, ale z tego nic dobrego nie może być. Tylko przyjmij. Przyjmij po prostu to, co... To dobrze, oczywiście do siebie też to mówi. Przyjmijmy. Przyjmijmy to, co na nas spada, jako pokutę. Jako pokutę. Jako pewne przestrzeżenie człowieku, uważaj, bo jeżeli nie, Pana Boga będziesz lekceważył, to możliwe, że ci, czeka cię coś gorszego niż pokazanie wizji piekła ośmiolatce czy dziesięciolatkowi. Czeka cię coś gorszego i inni mogą się oburzać na to wszystko. Czy, czy z perspektywy niewierzącego to może wyglądać tak, jakby pani katechetka dzieciom na katechezmie ośmioletnim po, film o piekle z drastycznymi scenami pokazywała. Ale Matka Boża ostrzega, wróć do mnie, słuchaj się mojego syna, nie skupiaj się na tym, że masz tragiczne życie, że ci się życie sypie, że dzieci są nie takie, jakbyś sobie wymarzył, oczekiwał, a są wręcz przeciw, jakimś przeciwieństwem tych oczekiwań. Zobacz, że głównym powodem nieszczęścia mojego, twojego jest mój grzech, który możliwe nawet, że nie widzę. Panie Boże, pokaż nam go dzisiaj. Po to też dzisiejszy różaniec, po to msza święta, po to nabożeństwo i adoracja całonocna, by to zobaczyć, pokajać się przed Bogiem i przyjąć Jego zbawienie, Jego miłość. Miłość dla grzesznika. I pozwólcie, że w prostych słowach zakończę. Chociaż, no, chociaż trzeba było troszkę palnąć po głowie. Przyjmijcie to z wielką troską, że to palnięcie po głowie po to było, żeby się otrzeźwić. Może ktoś jeszcze tego nie rozumie, ale za rok, za dwa uzna to i, i powie, aha, to palnięcie po głowie rzeczywiście było potrzebne. To najlepiej to o to prosić i otrzeźwieć wcześniej niż za późno, gdy już ponoszę konsekwencje swoich błędnych wyborów, odrzucania Ewangelii i brania swojego zdania, swojej opinii jako najważniejszej.
Nawet jeżeli Bóg inaczej mówi, to ja to mówię, a to biskupi tacy, nie podoba mi się, odrzucam. Nie, Pan Jezus cię prosi o pewne rzeczy, Matka Boża cię prosi. Matka Boża w Fatimie y, pokazała się jako Matka Boża Różańcowa. Tak o sobie opowiadała. Zapraszam was właśnie do tego, żeby codziennie odmawiać różaniec. Bardzo się cieszę, że wielu z was to robi. Jeżeli zarzuciłeś, wróć. Wróć do, do różańca. Czy to w parafii, czy to jeżeli to ci najbardziej pomaga o dwudziestej trzydzieści. Zespół też z wielką miłością i troską przygotował dla was dużo materiałów, które przywieźliśmy ze, ze sobą. Są one właśnie na zewnątrz, między innymi na przykład w trosce o dzieci. W trosce o dzieci, żeby one od najmłodszych lat nasiąkały wiarą. Kolorowanki przywieźliśmy. Jeżeli nawet kogoś no po prostu nie może złożyć żadnej ofiary, nie, nie stać go w żaden sposób, proszę wziąć tylko z taką misją opowiedzieć dziecku o wierze. O tym, dlaczego Pan Jezus jest biczowany, dlaczego umiera na krzyżu, po co to wszystko. Opowiedzcie. Tam też są pakiety ewangelizatora, żebyście do innych poszli i ostrzegali. Albo nie inaczej. To będzie też ostrzeżenie, ale przede wszystkim mówcie o miłości Bożej. Ja dzisiaj ostrzegałem, a wy bardziej o miłości mówcie. Ale o grzechu też. Bo co z tego, że Pan Bóg nas kocha, jak my się zamykamy na, te, na ten grzech. Jeżeli otworzymy swoje serce i przyjmiemy zbawienie przez krzyż Jezusa Chrystusa, yy, zmienimy myślenie, nawrócimy się innymi słowy, to rzeczywiście wrośniemy we wspólnotę Kościoła, Duch Święty będzie nam dany i będziemy zdolni do wyjścia z różnych naszych trudności, przeciwności, traum, dramatów, różnych rzeczy, które się nadają do prokuratury. I wtedy będziemy mogli powiedzieć, rzeczywiście Pan Bóg jest moją opoką, On jest moją skałą. Wierzę Mu i trzymam się tych obietnic, choćby trzęsły się góry i wierzchołki zapadały się w otchłań morza i choćby jakieś zjawiska na niebie i na ziemi wskazywały co innego, to ja jednak wierzę i trzymam się tych obietnic, że Bóg jest wierny, że Bóg jest łaskawy, że mnie kocha i poprowadzi mnie do wolności, poprowadzi mnie do szczęścia. Ja mam się nawracać. To jest moje zadanie. I nie mogę szukać powodów do tego, żeby się nie nawracać, ale z całych sił szukać sposobu na, na to, żebym ja zobaczył swój grzech i zrezygnował z niego. Matko Boża z Fatimy, przestrzeż nas przed złem. Przestrzeż nas przed brakiem pokuty, brakiem modlitwy, przed konsekwencjami złych naszych czynów. Przestrzeż nas i uchroń nas przed tym złem. Amen.